Witam Was serdecznie w projekcie Denko. Słuchajcie, <clears throat> torba jest taka. Brawo ja, brawo ja. Słuchajcie, spróbuję przelecieć przez to szybko, bo jest tego po prostu milion, ale tak to jest, jak się trzyma, to wiecie, nie wiadomo ile miesięcy. Większość produktów będzie brudne, bo tak jak mówię, trzymałam to przez ogromnie dużo miesięcy. I tak, zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą zużyłam w sztuk kilka, <laughs> to jest najlepszy na świecie lakier do włosów z Got to Be. Polecam Wam bardzo serdecznie, świetny, nie robi skorupy, a utrzymuje bardzo dobrze mojego koczka. Nie wiem, gdzie ja to mam dawać, chyba gdzieś tam będę rzucać. Dobra, dalej co nam tu wychodzi, to są maseczki. I maseczki już Wam opowiem, jeśli chodzi o maseczki, to co będę pamiętała. To na pewno nie są wszystkie, gdzieś tam jeszcze są na dnie jakieś. Dobra, lecę po kolei, bo słuchajcie, masakra. <laughs> Pierwsza maseczka z marki Seventh Heaven Black Seed Peel Off Mask. Zwykła czarna maseczka peel off do ściągania. Nic ciekawego nie powiem, bo nie pamiętam, więc nie była to ciekawa. Nip and Fab, te 15-minutowe maseczki z kwasem glikolowym. Fantastyczne maseczki, moje ulubione, używam je non-stop. Także to jest świetna sprawa. Dalej mamy koreańską maseczkę Gold Foil. Poczekajcie, mi spadła jedna. I ta maseczka jest, słuchajcie, przepiękna. Ona przepięknie wygląda. Ja mam z nią zdjęcie na Instagramie, także jak jesteście ciekawi, to zobaczcie. Czy coś robiła? No ona o tak jak tutaj wygląda. Piękna jest, błyszcząca, ale nie pamiętam. Natomiast ta coś robiła. To jest Saint-Tropez, ta maseczka taka samoopalająca, ona tu jeszcze mi brudzi, także ja już ją gdzieś kładę osobno. Tragiczna maseczka, ja mówiłam we vlogu, zrobiła mi taką krzywdę, że po prostu masakra. Chodziłam chyba przez tydzień czasu z twarzą wysmarowaną jak orzechem laskowym. Laskowym? Dobrze mówię? Włoskim. Włoskim, taki wiecie, jak brudzi na pomarańczowo, dramat. Dalej zjadłam całe opakowanie witamin Well Woman Original. One są tutaj sygnowane przez Tess Daily Daily. O te fioletowe. Powiem Wam, że super witaminy. Jeśli chodzi o taką poprawę mojego zdrowia, czy tam kondycji i tak dalej, to nie zauważyłam, ale działają na 100%, bo co zauważyłam, to słuchajcie, z tymi witaminami 100 razy lepiej przechodziłam moją miesiączkę, więc jeżeli macie problemy z ciężkim bardzo okresem, bolącym i tak dalej i wszystko, co się z tym wiąże najgorszego, to polecam Wam branie tych witaminek właśnie przed. Dalej zużyłam maseczki pod oczy, takie płatki pod oczy, Skin Academy. O, te zielone, ja Wam też je pokazywałam nieraz w swoich filmach. Bardzo fajne, takie w saszetkach. Tu jest bodajże 4 saszetki. Tak, 4 saszetki z zielonym ogórkiem. Świetne maseczki, naprawdę bardzo ładnie wyglądają oczy po nich.
Dalej płyn do soczewek, to jest płyn, który ja używam zawsze do soczewek. Polecam Wam serdecznie, bo jest bez konserwantów. Ja mam alergię na konserwanty, nie mogę, bo dostaję zapalenia spojówek. Ten płyn jest świetny, bardzo bezpieczny. Nivea, żel do mycia buzi, ten niebieski. Kupiłam kiedyś, bo nie miałam innego wyboru, byłam blisko Coopa i był tylko ten. Bardzo dobry żel, bardzo dobry żel, na pewno do niego wrócę. Świetnie zmywał makijaż, cały brud, potem na waciku jak przecierałam już tonikiem czy czymkolwiek twarz, nie było absolutnie nic, żadnego brudu, także świetny żel. Naprawdę, bardzo dobry i tani. Dalej, do kąpieli, jest takie wszystko zakurzone. Nivea, taki shower gel, żel do kąpieli, on był taki w formie, tak jak tutaj jeszcze możecie oprócz moich włosów resztkę zobaczyć, w formie takiego olejku, coś takiego. Ładny zapach, ale no nic nie robił, nie nawilżał, no bo też ja nie wymagam od żelu, żeby nawilżał, ale też się nie pienił za super, więc nie wrócę do niego. Dezodorant Nivea Black and White. Czy on faktycznie zapobiega tym białym śladom na czarnych koszulkach, czy tam żółtym na białych? Nie wiem, szczerze nie zauważyłam. Ja muszę kupować takie mniejsze pojemności dezodorantów, bo jak mam taką ogromną butlę, słuchajcie, to ja tego nie mogę zużyć, mnie to już po jakimś czasie nudzi ten zapach, a dwa przestaje działać, także nie wrócę, na pewno jakiś inny wypróbuję. Zużyłam też, gdzieś tu będzie, o jest chyba tu, z Nyxa kredkę do brwi. Słuchajcie, kredki do brwi z Nyxa ja uwielbiam. Naprawdę, to jest ta z tą taką gąbeczką. Ja uwielbiam kredki do brwi z Nyxa i cały czas je używam. Ona była taka dość grubsza, bo ona była taka o w trójkąt. Teraz mam troszkę inną, ale też z Nyxa z grzebyczkiem zamiast gąbeczki, bo ja tej gąbeczki tak naprawdę nie używałam. Kredki z Nyxa do brwi bardzo serdecznie Wam polecam, także świetna kredka. Dalej, to nie wiem co to jest, bo tego nie zużyłam. Mixa, żel delikatnie oczyszczający przeciw niedoskonałościom. To jeszcze przywiozłam z Polski, jak byłam na wakacjach. Słuchajcie, świetny żel. One nie są tanie, tak mi się wydaje z tego, co pamiętam, ale naprawdę bardzo dobry. Tak samo zmywał wszystko, bardzo podobnie jak tamta Nivea, więc Nivea jest taką tańszą, ale tak samo praktycznie działającą wersją jak Mixa. Jeśli chodzi o to tutaj oczyszczający tynk, no nie wiem, ja nie miałam żadnych wyprysków, niedoskonałości, także krzywdy mi nie zrobił. Łukasz zużył krem L'Oreal Men Expert Hydra Power. Taki o. Teraz ma jakiś inny, więc chciał spróbować czegoś innego. Z Bootsa Dual Action Athlete's Foot spray do stóp, taki wiecie, odświeżający, on tam chyba z talkiem jest nawet. Także fast drying, także coś takiego zużyliśmy. Bardzo fajny, wracamy do niego często. Kolejny dezodorant to jest marka Sure, czyli polska Rexona. Zapach Shower Fresh, jego tu jeszcze trochę jest.
Shower Fresh to zapach nie, zapach zdecydowanie nie, nie za bardzo. Bardzo szybko mi się znudził, bardzo szybko zaczął inaczej na mnie pachnieć niż na początku. Bardzo szybko przestał działać. Ja w ogóle te dezodoranty z Sur, nie wiem, Siur, <laughs> jakkolwiek to czytać, nie lubię i już ich przestałam je po prostu kupować. Nie lubię, nie sprawdzają mi się i są do kitu. Pasta do zębów Aquafresh Fresh and Minty, ta taka w tej tubeczce. Pasta jak pasta, ona tam nie wybiela nie wiadomo jak i nie robi, zresztą ona chyba nie jest nawet wybielająca, ale bardzo dobry miała smak, także uwielbiam smak tej pasty. Dalej z Dove kulka pod pachę Go Fresh z, o, to pamiętam, że tak, to ślicznie pachniało, zapach gruszki. Słuchajcie, to bardzo ładnie pachniało i to było bardzo fajne, także do kulki z Dove na pewno wrócę. Kolejny żel pod prysznic to jest Nivea Coconut, no Nivea to jest naprawdę bardzo dobra marka, a bardzo niedoceniana marka. Świetnie się pieni, przepięknie pachniał. Ojej, przepięknie pachniał. I świetnie się pieni, bardzo fajny żel, do żeli Nivea na pewno jeszcze wrócę nieraz. O Jezu, tutaj etykietka jest przepiękna, pokażę Wam z daleka. <laughs> Zużyliśmy Head and Shoulders. Bardzo fajny, bardzo fajny szampon. Jeżeli Wasze włosy lubią chemię, nie lubią takich naturalnych szamponów i naturalnych środków, to jak najbardziej Wam polecam. Moje włosy kochają chemię i mam piękne włosy po właśnie szamponie Head and Shoulders. Wracamy cały czas, Łukasz bardzo lubi, także wracamy, a ja mu podkradam. Skąd tu się wziął ten żel, to nie wiem, ale mam tu pół żelu jeszcze. No dobra, zgarnęłam go gdzieś. <laughs> Kolejny żel to jest kupiony w Tesco. Brazilian Summer. On się chyba tak nazywa, on jest taki pomarańczowy właśnie z taką papuszką. Piękna buteleczka, pięknie to wyglądało, jak on był pełny. Dlatego też się skusiłam i też zapach. No zapach ma przepiękny. To jest takie, jest, nie wiem, Malibu. Zapach Malibu. Normalnie zapach. Tutaj widzicie, nie ma nic chyba. Ale taki Brazylia, no przepiękny zapach, świetny zapach, ale oczywiście się nie pienił, także nie wrócimy na pewno. O, kolejne maseczki. Mówiłam, że to nie będzie wszystko z maseczek. Więc kolejne maseczki to jest tak, po kolei. Taka dwuetapowa z zapachem grejpfruta. Zapach grejpfruta bardzo mocny, wyczuwalny, natomiast nie pamiętam, chyba nie zrobiła nic. Kolejna maska to jest Pink Clay Sheet Mask, to jest też z tych koreańskich, z których była tam ta Golden Mask, ta złota. Purifying, powiem Wam, że nie pamiętam. Także chyba nic. Maseczka, <laughs> wisi, urwę, nie urwę. Maseczka z Disneya, ta z Aurorą, Aurora, nie mam pojęcia. W każdym razie robiłam ją też na filmie z racji ciekawości, jak one wyglądają i wygląda przerażająco, a co robi? Jest taka skóra, wiecie, wygląda na taką nienawilżoną, tylko taką, ma blask, o, taka z blaskiem. <laughs> Także to tak, ale No szału nie ma. Jak za tą cenę, bo są bardzo drogie, to szału nie ma. No i tu mi się skleiły kolejne dwie z Nip and Fab. Uwielbiam tą firmę, jeśli chodzi o maseczki, także tam były dwie pomarańczowe, a tu mam dwie te Bubble Mask. Świetne maseczki i ta, i te pomarańczowe poszły w rozdaniu dla Was również. Kolejny lakier Got to Be, trzeci, także żeby Wam udowodnić, że naprawdę go kocham. <laughs> Dalej mamy kolejną kredkę z NYXa, znowu na dowód, że naprawdę je kocham. To jest właśnie ta, którą ja mam teraz, nową. A pudełko jest po tamtej, czyli jeszcze jedną taką zużyłam z tym, z tą szczoteczką, nie szczoteczką, z tą gąbeczką. A tu jest taka już, widzicie, no nie zobacz, o jeszcze trochę jest. Taka w pisaku cieniutkim i zdecydowanie wolę te, i z grzebykiem. I zdecydowanie wolę te, bo ja tutaj używam i kredkę, i grzebyk. Także kredki z NYXa do brwi polecam Wam serdecznie. Ja tutaj użyłam akurat w kolorze brunet, a teraz mam kolor taupe, chyba jaśniejszą troszkę. Ta brunet była dość ciemna. Mój ukochany ulubieniec John Frieda. Odżywka do włosów John Frieda. Robiłam z nią film, jej test. Fantastyczna odżywka, lepszej jeszcze nie znalazłam, także polecam Wam bardzo serdecznie. Użyłam również, zużyłam mój ukochany, odkryty krem, serum w zasadzie pod oczy z Pixi. On wygląda tak w pudełeczku. Pudełko nie wygląda za ładnie, bo już trochę leży, tak jak mówię. To jest, o, wygląda tak. To jest Pixi serum pod oczy kolagenowe. Fantastyczne serum, słuchajcie. Pierwszy taki krem, czy tam serum pod oczy, które ja faktycznie widzę, że coś zrobił z moimi oczami, <laughs> z moją okolicą pod oczami. Faktycznie te cienie są bez makijażu jaśniejsze, nie mam już takich, wiecie, strasznie podbitych oczu, takich strasznych kółek, także fantastyczne, ta okolica jest gładka, nawilżona, taka napięta. Polecam Wam serdecznie, naprawdę polecam Wam zainwestować, spróbować, fantastyczne. I już mam drugie opakowanie, to jest zużyte, a ja już drugie zaczęłam jakiś czas temu. Kolejna pasta do zębów to jest Pronamel Sensodyne. Świetna pasta, świetna. Z Łukaszem się zakochaliśmy, nie jest jakoś bardzo wydajna, zauważyliśmy, bo szybko się skończyła. Ale to też była mała pojemność, 75 ml, ale fantastyczna pasta. Po prostu pasta, po której zęby są śliskie, białe, błyszczące i czujecie odświeżenie i ma fantastyczny zapach, smak. Nie jest mocna jakaś nie wiadomo jak. Świetna pasta. Teraz też mamy Sensodynę Pronamel, tylko z niebieskim koreczkiem wzięliśmy inną na spróbowanie, ale ja jednak wrócę na pewno do tej. Żel do mycia twarzy z, słuchajcie, z Primarka. Spróbowałam raz z Primarka żel do mycia twarzy, on kosztował 2 funty, to jest Pink Grapefruit.
Różowy grapefruit dla Combination and Dull Skin, dla cery mieszanej. I taki o, i po prostu jestem w szoku. Zużyłam go całego. Używałam tylko jego przez pewien czas do mycia twarzy. To jest Foaming Face. Tak, i faktycznie on robi taką pianę, nałożycie go trochę na rękę, rozmasrujecie, robi się taka piana na twarzy, że szok. Piękny zapach grapefruita, jak ja nie lubię, tak ten jest naprawdę, naprawdę tak mocny, taki soczysty, takim sokiem z grapefruita, po prostu przepiękny. Powiem Wam, że świetne żele. Jeżeli macie Primarka wokół siebie, spróbujcie, naprawdę, spróbujcie tych żeli. Nie wiem jak inne w zasadzie, ale tego konkretnego Pink Grapefruit. Fantastyczny żel. Ja go sobie na pewno jeszcze kupię, przynajmniej jako taki, wiecie, pomocniczy do tych płynów micelarnych i do tego, co teraz używam. Taki, żeby, wiecie, sobie urozmaicić. Świetny i używałam go jakiś czas tylko jego i powiem Wam, że nic mi nie zrobił, żadnej krzywdy. Także fantastico i usuwa świetnie wszystko. Już zbliżamy się ku końcowi na szczęście. Dalej mam Palmersa, moja ukochana firma Palmer's, czyli ukochany ulubieniec od lat, miesięcy i w ogóle bla bla bla, wiecznie o nim gadam. Szampon do włosów Palmer's, wszystkim polecam. Fantastyczny, najlepszy szampon, jaki używałam w życiu. I druga rzecz to jest body lotion z witaminą E, też właśnie z Palmersa, kokosowy, czyli ten body, no balsam do ciała. Bardzo gęsty. Ja bym powiedziała, że to jest bardziej takie masełko do ciała, bardzo gęsty, bardzo wydajny. Ja tą butelkę miałam, słuchajcie, z półtorej roku spokojnie, pewnie nie powinnam, no rok, a ja półtorej roku jej używałam. Bo pamiętam, że kupiłam, jak się tutaj wprowadziliśmy. Fantastyczny, tak nawilża skórę, wchłania się bardzo szybko, nie ma lepkiej warstwy, coś pięknego. Polecam Wam serdecznie. W ogóle Palmer's to jest dla mnie po prostu cudo. Wszystko spadło <laughs> z fotela. I zbliżamy się ku końcowi. Szampon Garnier Ultimate Blend. Tu jest ten z Argan Oil. No nie wiem, no szampon jak szampon. Mył mi włosy, troszkę mam po nim przesuszone. Ja nim właśnie myłam dzisiaj włosy, troszkę są takie przesuszone, więc jednak Palmer's wygrywa. Mimo że tu jest ten Argan Oil, no nie, ja nie. Już się tak do Palmersa przyzwyczaiłam, że nie mogę innych używać, ale wzięłam na spróbowanie, mówię, spróbuję, jakiś tam chyba w promocji nawet był. I słuchajcie, dobraliśmy do końca. Ostatnie trzy rzeczy. To jest, znowu się nie będę rozgadywać, upaćkany jak nie wiem. L'Oreal Paradise Extatic. Mój ukochany tusz do rzęs, lepszego nie ma dla mnie na świecie i koniec, kropka. <laughs> Także mój ulubieniec zdecydowany. I zużyłam dwa korektory z Catrice Liquid Camouflage w odcieniu 020, Kicia zostaw. <laughs> Się bawi śmieciami. 020 Light Beige.
Także dwa te korektory zużyłam. Zużyłam je, słuchajcie, bardzo szybko, bo ja je kupiłam w marcu Przestało mi nagrywać. <laughs> Mówiłam o tym, że jest tak dobry, że zamówiłam sobie kolejne dwa czy trzy? Trzy chyba mam. Tak, i mam kolejne trzy. Łukasz mi przywiózł po prostu z Polski. <laughs> Także są naprawdę świetne. Polecam Wam serdecznie. To tyle, jeśli chodzi o moje śmieci. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za uwagę w tym filmie. Mam nadzieję, że coś może wypróbujecie. Albo od czegoś Was odwiodłam, zakupu jakiegoś bubla. Także tak, dziękuję serdecznie za uwagę w tym filmie i do zobaczenia w następnym. Pa!